Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam Jerzy Makowski, jestem radcą prawnym Okręgowej Izby Radców Prawnych we Wrocławiu, przewodniczącym Komisji do Spraw Współpracy z Zagranicą. I w imieniu tej komisji chciałbym Państwa serdecznie powitać na pierwszym z planowanej serii podcastów, na których będziemy chcieli przybliżyć Państwu wybrane zagadnienia z obszaru prawa prywatnego, międzynarodowego i spraw o charakterze transgranicznym. Tematem pierwszego odcinka będą aspekty prawne związane z zakupem nieruchomości w Hiszpanii. Coraz więcej naszych rodaków z uwagi na korzystne ceny, przyjazny klimat, no i niezaprzeczalnie bogatą kulturę Hiszpanii decyduje się na takie inwestycje, na zakup nieruchomości właśnie w tym pięknym kraju, czy to na użytek własnego wypoczynku, czy też w celach komercyjnych pod dalszy najem takiej nieruchomości. Nasi dzisiejsi goście przybliżą Państwu podstawowe aspekty prawne związane z takim zakupem i tak naszymi gośćmi będą pani mecenas, członkini Okręgowej Izby Radców Prawnych, pani dr Magdalena Wasylkowska-Michur, ekspert w dziedzinie prawa prywatnego międzynarodowego, jak i pan mecenas Adrian Matula, radca prawny Okręgowej Izby Radców Prawnych we Wrocławiu, ale i adwokat hiszpański, który na co dzień zajmuje się doradztwem prawnym w zakresie zakupu nieruchomości i inwestycjach właśnie na rynku hiszpańskim.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
W pierwszej kolejności chciałbym się zwrócić do pana mecenasa. Panie mecenasie, no skuszeni jakby tutaj hiszpańskim słońcem, urokami tego kraju, zdecydowaliśmy się na zakup nieruchomości w Hiszpanii. I proszę powiedzieć, od czego powinniśmy zacząć? Jakie dokumenty będą niezbędne do zakupu takiej nieruchomości?
Podstawowym dokumentem jest numer NIE, Número de Identidad de Extranjero, który jest numerem nadawanym cudzoziemcom w celach identyfikacyjnych. Numer NIE służy także jako identyfikator podatkowy i jest wymagany przy wszelkiego rodzaju transakcjach w Hiszpanii. Dodatkowo konieczny będzie paszport albo dowód osobisty potwierdzający tożsamość kupujących, a w przypadku spółek dokumenty spółki. Do założenia konta bankowego, które może być wymagane przy transakcji, a na pewno ułatwi później opłacanie podatków i opłat, bank może wymagać także dodatkowych dokumentów. Dodatkowe dokumenty mogą wymagać także w zależności od rodzaju finansowania. Pamiętajmy, że Hiszpania jest w Unii Europejskiej i ma wdrożone europejskie standardy w zakresie przeciwdziałania praniu pieniędzy, dlatego organy podatkowe mogą żądać wyjaśnienia i przedstawienia dokumentów potwierdzających źródło pochodzenia pieniędzy wykorzystywanych do zakupu. W przypadku finansowania zakupu kredytem hipotecznym dodatkowo będą konieczne dokumenty w zakresie zatrudnienia, działalności gospodarczej czy osiągniętego dochodu oraz inne ewentualne dokumenty wymagane przez bank.
A panie mecenasie, jakie ryzyka prawne mogą wystąpić podczas zakupu właśnie takiej nieruchomości?
Zakup nieruchomości zawsze w obcym kraju wiąże się z wieloma ryzykami. Trzeba pamiętać, że hiszpański system prawny jest inny od polskiego, a Hiszpania to kraj złożony ze wspólnot autonomicznych, mających w wielu obszarach dużą autonomię i bardzo wiele regulacji uchwalanych jest na szczeblu lokalnym.
Wśród takich podstawowych ryzyk prawnych związanych z zakupem nieruchomości w Hiszpanii możemy wymienić problemy ze stanem prawnym nieruchomości, obciążenia nieruchomości, ewentualne ukryte opłaty, błędy w dokumentacji, klauzule umowne niekorzystne dla kupującego, brak możliwości realizacji celu inwestycji czy zaplanowanego sposobu wykorzystania takiej nieruchomości, no czy ograniczenia w tym zakresie. I tu przykładowo brak możliwości wynajmu czasowego czy turystycznego, czy też dodatkowe wymogi w tym zakresie. No inne czynniki mogące wpłynąć na wartość inwestycji, no oraz ryzyka podatkowe, tak, w tym potencjalne dodatkowe zobowiązania w tym zakresie.
Czyli jeżeli celem naszej inwestycji jest właśnie jej dalszy najem w celach zarobkowych, rozumiem, że tutaj możemy też napotkać na taką przeszkodę w postaci, tak jak pan mecenas przed chwilą powiedział, jakichś licencji, tak, wymaganych do prowadzenia takiej właśnie działalności w związku z zakupywaną przez nas nieruchomością, tak?
Tak, no w wielu miejscach Hiszpanii, to zależy od regionu, może być wymagana dodatkowa licencja turystyczna, no a w wielu miejscach taka licencja może być niemożliwa do osiągnięcia, tak więc pozostaje albo zakupić nieruchomość już z taką licencją, lub ewentualnie zweryfikować to, czy po zakupie nieruchomości jest możliwe uzyskanie takiej licencji turystycznej. To takim przykładem, jeśli chodzi o regiony, to na pewno jest Katalonia, Barcelona, no i Wyspy Kanaryjskie.
Mhm. Czyli może być nawet tak, że uzyskanie takiej licencji na przykład we wspomnianej przez pana mecenasa Katalonii w ogóle okaże się niemożliwe.
Tak. Znaczy, tu można w zasadzie rozważać dwie możliwości, jeżeli celem naszej inwestycji jest taka komercjalizacja, to albo nabycie nieruchomości celem uzyskania licencji, tak? Co może być możliwe bądź nie, w zależności od lokalizacji, no albo nabycie nieruchomości już z licencją, tak? To też jest możliwe, tak? Wtedy nabywamy, sami mamy w swoim portfelu kilka nieruchomości w Katalonii z licencją turystyczną, tam gdzie jest to możliwe, tak? I taka komercjalizacja jest możliwa.
Rozumiem. Czyli tutaj z uwagi na pewną specyfikę rynku, która się rysuje z wypowiedzi pana mecenasa, rozumiem, że podobnie zresztą jak w Polsce, tutaj dużą rolę i znaczenie dla bezpiecznego zakupu takiej nieruchomości ma pewnie pomoc profesjonalnego pełnomocnika, tak? W Hiszpanii nie mamy radców prawnych, mamy adwokatów, więc jaką rolę pełnić może adwokat hiszpański w procesie zakupu takiej nieruchomości?
Profesjonalny pełnomocnik jest w mojej ocenie kluczowym partnerem kupującego przy transakcji. W przeciwieństwie do agenta nieruchomości, którego celem jest finalizacja transakcji, od tego zależy jego wynagrodzenie, oraz notariusza, który jest urzędnikiem państwowym dbającym o to, aby transakcja była ważna pod względem formalnym, to tylko niezależny pełnomocnik, profesjonalista gwarantuje bezpieczeństwo i chroni interes klienta w procesie zakupu. Pamiętajmy, że taki profesjonalny pełnomocnik nie ma faktycznego interesu w finalizacji transakcji. Jego wynagrodzenie od tego nie zależy, a jego rola dotyczy zabezpieczenia interesu klienta, którym w niektórych przypadkach może być nawet odstąpienie od zakupu danej nieruchomości. I tak w procesie zakupu nieruchomości Profesjonalny pełnomocnik realizuje czynności ustalone z klientem. No w tym m.in. pomaga w uzyskaniu numeru NIE, weryfikuje wszystkie dokumenty, dokładnie sprawdza stan prawny nieruchomości, przeprowadza audyt prawny nieruchomości, identyfikuje ewentualne problemy czy wady prawne, czy ryzyka związane z zakupem, przygotowuje i negocjuje warunki umów w całym procesie, od umów z agencją nieruchomości, umów rezerwacyjnych, poprzez umowy przedwstępne, aż po finalną umowę przenoszącą własność. No i pomaga w założeniu rachunku bankowego czy spełnieniu innych wymogów koniecznych do zakupu nieruchomości.
A czy podobnie jak w Polsce adwokaci, czy podobnie jak w Polsce radcowie prawni i adwokaci hiszpańscy podlegają obowiązkowemu ubezpieczeniu od odpowiedzialności cywilnej?
Tak, jak najbardziej.
Czyli to jest jakiś dodatkowy zawsze bufor bezpieczeństwa.
Dokładnie, no są to same gwarancje, tak, jest i tajemnica adwokacka, jest i są izby, tak, jest obowiązek zrzeszenia się w takiej izbie, tak, więc analogicznie jak w Polsce, tak. Nie ma tego dualizmu zawodowego, jest jedna, znaczy są izby regionalne, natomiast jest jeden zawód taki, który się nazywa adwokat abogado, tak, po hiszpańsku.
Przy zakupie nieruchomości są jakieś rodzaje umów, z którymi będziemy mieli do czynienia?
W procesie zakupu nieruchomości w Hiszpanii możemy spotkać się z szeregiem dokumentów i umów, które mogą mieć różne skutki prawne na gruncie prawa hiszpańskiego. W obrocie możemy spotkać się z różnymi figurami prawnymi, ale taki najpopularniejszy model sprzedaży zakupu nieruchomości opiera się w głównej mierze na dwóch podstawowych umowach. Umowie przedwstępnej zwanej Contrato de Arras i następnie zawarciem notarialnej umowy kupna-sprzedaży, Contrato de Compraventa. Klauzule w tych umowach są bardzo różne, dlatego warto dokładnie przeanalizować ich zapisy, no i najlepiej skonsultować je z profesjonalistą, tak?
Czyli podobnie jak w Polsce naszą ścieżkę zaczynamy od umowy przedwstępnej, jak rozumiem. Dlaczego ta umowa jest ważna?
Umowa przedwstępna jest dokumentem, w którym strony zobowiązują się do zawarcia ostatecznej umowy kupna-sprzedaży nieruchomości w przyszłości. Jest ona ważna, ponieważ przede wszystkim określa warunki transakcji, w tym cenę, terminy płatności oraz ewentualne kary na wypadek odstąpienia od umowy. Stanowi zabezpieczenie dla obu stron na wypadek odstąpienia od umowy przez jedną ze stron transakcji. Daje czas i umożliwia sfinalizowanie wszelkich niezbędnych formalności, skompletowanie potrzebnych dokumentów oraz uzyskanie finansowania przed podpisaniem aktu notarialnego. W przypadku umowy przedwstępnej Contrato de Arras w Hiszpanii możemy mieć do czynienia generalnie z trzema typami takiej umowy. Arras confirmatorias, penales lub penitenciales, które różnią się m.in. w zakresie możliwości odstąpienia od umowy, skutków takiego odstąpienia i odpowiedzialności odstępującego. I tak przykładowo, w przypadku najczęściej spotykanych arras penitenciales mamy do czynienia z zadatkiem jako zabezpieczeniem wykonania umowy przyrzeczonej zastrzeganym na wypadek odstąpienia od jej zawarcia przez jedną ze stron. Jeżeli stroną odstępującą jest kupujący, traci on wówczas wpłacony zadatek, a jeżeli odstępuje sprzedający, ma on obowiązek zwrotu zadatków podwójnej wysokości.
Czy taka umowa musi być koniecznie zawarta w formie aktu notarialnego? Jakie są praktyki? I umowę przeniesienia własności, rozumiem, zawieramy już przed notariuszem, tak?
Czy procedura notarialna w Hiszpanii jest kluczowym etapem finalizacji transakcji? Notariusz sporządza akt notarialny, który potwierdza zgodność umowy z obowiązującym prawem. W trakcie spotkania notarialnego obie strony, kupujący i sprzedający, podpisują dokument. Notariusz sprawdza tożsamość uczestników oraz autentyczność dokumentów. Po podpisaniu takiego aktu notarialnego dokument trafia do rejestru własności, bardzo podobnego jak polskie księgi wieczyste, co finalizuje proces przeniesienia własności. Akt notarialny sporządzany jest w jednym z języków oficjalnych Hiszpanii, głównie oczywiście po hiszpańsku. I jeżeli jedna ze stron nie włada hiszpańskim, może być konieczna obecność tłumacza przysięgłego lub asysta pełnomocnika hiszpańskiego, który mówi w obu językach, tak, hiszpańskim i językiem klienta, który go reprezentuje.
A jak jest z dostępnością takich tłumaczy?
No bardzo różnie, w zależności od regionu ta dostępność jest różna.
Rozumiem. Panie mecenasie, powiedzieliśmy sobie o umowach przedwstępnych, powiedzieliśmy sobie o finalizacji tej transakcji, umowie przeniesienia własności przed notariuszem. A ja mam jeszcze takie pytanie, bo wcześniej może będziemy podpisywali jakąś umowę z agencją pośrednictwa nieruchomościami, czyli tu jakieś mogą wystąpić dla nas zagrożenia, na co powinniśmy zwrócić uwagę.
W Hiszpanii nie ma szczególnych wymogów dla pośredników nieruchomości, za wyjątkiem wspólnoty Walencji, Katalonii i Balearów, tak, gdzie konieczny jest wpis na listę agentów nieruchomości i spełnienie określonych wymogów. W innych regionach wpis na listę agentów jest dobrowolny. I z tego też powodu trzeba zwrócić szczególną uwagę na umowy zawierane z agencjami nieruchomości. Stosowane przez nich zapisy czy klauzule są bardzo różne i warto przeanalizować również ten aspekt w procesie zakupu nieruchomości, aby nie być narażonym chociażby na konieczność zapłaty prowizji czy innych opłat w przypadku odstąpienia od umowy z uwagi na wady prawne nieruchomości.
Przyjrzeć się również i tym umowom. Panie mecenasie, ja tak sobie myślę, że tutaj widzowie by mi nie wybaczyli, gdybym pana nie zapytał o taką kwestię, która jest kwestią taką medialną. Na pewno każdy z nas tutaj coś na ten temat słyszał bądź też czytał. Jest to taka kwestia rozpalająca wyobraźnię, a mianowicie chciałbym zapytać o tak zwanych okupas, czyli tutaj o ryzyko tego, że kupimy taką nieruchomość i będziemy mieli tych nieproszonych gości, którzy na teren posesji nam się wedrą, a potem będą ją nieprawnie okupować. Proszę powiedzieć, na ile jest to spotykane w istocie zjawisko, czy jesteśmy bezbronni w takiej sytuacji, jakie środki ewentualnie nam tutaj przysługują, czy może jakieś dobre rady w zakresie zabezpieczenia się przed takim no, wypadkiem.
Na początku może wyjaśnimy, czym są ci okupas. To jest bardzo głośny medialny problem tak zwanych okupas.
Tak, dokładnie.
Generalnie dotyczy nielegalnego zajmowania nieruchomości pod nieobecność właściciela. I skala tego problemu zależy od regionu i lokalizacji. Aby zapobiec takiemu nielegalnemu zajęciu nieruchomości, warto zastanowić się nad jej ochroną. Można zamontować alarm czy monitoring. Warto rozważyć wykupienie stosownego ubezpieczenia, które w części pokryje koszty związane z nielegalnym zajęciem i wykorzystywaniem takiej nieruchomości. Natomiast w przypadku nielegalnego zajęcia nieruchomości warto niezwłocznie skontaktować się z pełnomocnikiem profesjonalnym. Wówczas omawiamy możliwe strategie działania, pomagamy klientom w prowadzeniu rozmów, negocjacji z osobami zajmującymi nieruchomość, a w ostateczności reprezentujemy klientów w postępowaniach sądowych przeciwko okupującym. Warto dobrze przygotować strategię prawną, aby nie narazić się też w tym wypadku na jakieś nielegalne działania.
Czyli rozumiem, że bardzo często odbywa się to jakby polubownie, tak? Na drodze jakichś negocjacji po prostu z tymi osobami, które taką nieruchomość okupują, tak?
Tak, w większości przypadków dochodzimy do jakiegoś porozumienia, kiedy nie dochodzimy do porozumienia, pozostaje droga sądowa. Pamiętajmy, że ten problem okupas dotyczy także osób, które nieświadomie wchodzą w posiadanie takiej nieruchomości, bo na przykład wynajmują nieruchomość w dobrej wierze od osób, które podszywają się pod właścicieli.
Żebyśmy się nie narazili na przykład na jakąś odpowiedzialność karną, tak? Za
Dokładnie, dokładnie. Chodzi o to wszystkie tam, nie wiem, tam wyłączanie mediów czy inne rzeczy, tak? Mówię, często ta osoba jest nieświadoma naprawdę, tak? Znaczy, mówię, to nie zawsze jest ktoś, kto to jakby jest świadomy tego. Bardzo często są sytuacje, gdzie ktoś wynajmuje, tak, wynajmuje mieszkanie w dobrej wierze, tak? Myśląc, że wiadomo, nie zachowując pewnej staranności weryfikacji dokumentów, tak? No, więc wtedy jakieś pole do negocjacji jest, tak? Znaczy ten cel tych okupas jest bardzo różny, tak? Bo to jest głównie cel ekonomiczny, więc w dużej ilości przypadków te negocjacje i odpowiednia suma, tak, wystarczą do, tak powiem, odwrócenia tej sytuacji, ale
Skoro tak duży nacisk położył pan mecenas na negocjacje i próby polubownego załatwienia takiej sytuacji, to rozumiem, domyślam się w związku z tym, że procedura eksmisji jest procedurą długotrwałą.
no mówię, to wszystko zależy od lokalizacji, tak, ale no, sądy hiszpańskie nie należą do najszybszych w Europie, tak, więc a to postępowanie, znaczy sama eksmisja, tak, to jest jedna, druga możliwość realizacji tej eksmisji, tak, bo też mówię, też są ograniczenia w tym zakresie, tak, jeżeli, podobnie jak w Polsce zresztą, tak, ja zawsze mówię, ten temat jest bardzo medialny, jeśli chodzi o Hiszpanię, tak, ale w Polsce mamy ten sam problem, tak naprawdę posiadacz w Polsce, który wchodzi też bez podstawy prawnej, ma nawet nie wiem, czy nie większą ochronę, tak, przecież przez kilka miesięcy w Polsce w ogóle eksmisji nie można z uwagi na chociażby temperaturę realizować, tak, więc dokładnie, znaczy mówię, to jest bardzo podobne regulacje są, tak, w tym sensie, natomiast no, ten dostęp do mieszkań w Polsce może jest trochę łatwiejszy.
W Polsce również tak jest.
Pamiętajmy, że On jest trochę wynikiem tego, że no to jest duży problem z mieszkaniami na przykład w Madrycie czy Barcelonie. Wynajęcie mieszkania jest obarczone dużą ilością wymogów, tak? No nie jest tak proste jak w Polsce, tak? To trzeba wykazać przede wszystkim wypłacalność, tak? I dużo osób po prostu nie jest w stanie spełnić wymogów no, tych właścicieli mieszkań, tak? I z tego powodu no, ten dostęp do mieszkań jest utrudniony. No i to powoduje pewne patologie, tak?
Na koniec chciałbym się zapytać o taką rzecz, ponieważ Hiszpania uchodzi za taki kraj, w którym istnieją znaczne, znaczne obciążenia fiskalne. I w związku z tym chciałbym się zapytać, czy zakup takiej nieruchomości tutaj może być podstawą zmiany naszej rezydencji podatkowej?
No nie tyle sam zakup nieruchomości może mieć skutki w zakresie zmiany rezydencji podatkowej na hiszpańską, co sposób korzystania z tej nieruchomości, no i przede wszystkim model oraz długość przebywania w Hiszpanii. No przykładowo takim jednym z determinantów posiadania hiszpańskiej rezydencji podatkowej jest przebywanie na terenie Hiszpanii przez więcej niż 183 dni w roku. Choć to oczywiście nie jedyny czynnik, który skutkuje hiszpańską rezydencją podatkową i który trzeba brać pod uwagę przy jej ustalaniu. Pamiętajmy, że Hiszpania jest krajem o dużych obciążeniach podatkowych. Na bycie hiszpańskim rezydentem podatkowym skutkuje tym, że musimy zadeklarować i rozliczyć wszystkie dochody uzyskane na świecie w Hiszpanii. No i z tego też powodu w ramach naszego doradztwa, tak, czy współpracy z klientami analizujemy także skutki ryzyka i działania w kontekście rezydencji podatkowej i obowiązków podatkowych. Trzeba o tym pamiętać, aby w przyszłości nie być zaskoczonym przez hiszpańskie organy podatkowe, które działają dosyć skutecznie.
Panie mecenasie, na koniec takie pytanie otwarte. Bać się czy się nie bać? Czy tutaj w istocie te ryzyka mogą być, jak rozumiem, skutecznie zniwelowane, tak? Po prostu przez, podobnie jak w Polsce, przez pomoc profesjonalnego pełnomocnika, tak?
Nie no, myślę, że przy współpracy, tak, z profesjonalnym pełnomocnikiem, myślę, że nie ma tutaj większego problemu z zakupem, tak? Hiszpania jest krajem Unii Europejskiej, tak, ma pełne gwarancje, tak, jakby prawne. No, tylko trzeba, myślę, no, jeżeli ma się partnera, tak, w postaci kogoś, kto zna się na tym, to myślę, nie ma najmniejszego problemu, nie ma się czego bać, tak.
Bardzo dziękuję, panie mecenasie. Teraz chciałbym się pochylić nad zagadnieniem prawa właściwego dla takiego zakupu. I tu zwracam się do drugiego z naszych gości, do pani doktor Magdaleny Wasylkowskiej-Michur. Pani mecenas, proszę wyjaśnić tym z naszych słuchaczy, którzy prawnikami nie są, co to w ogóle jest to prawo właściwe?
Prawo właściwe to jest prawo, które będzie regulować naszą transakcję międzynarodową, ponieważ ze względu na to, że mamy do czynienia z nieruchomością, która położona jest na terytorium innego państwa niż państwo polskie, tym samym mamy już aspekt transgraniczny takiej transakcji i w związku z powyższym musimy określić, jakie prawo będzie właściwe dla takiej transakcji. I w związku z powyższym należy w pierwszej kolejności zwrócić się do polskiej ustawy Prawo prywatne międzynarodowe z 2011 roku, a konkretnie do jej artykułu 28. Tenże artykuł 28 odeśle nas do rozporządzenia Rzym I o prawie właściwym dla zobowiązań umownych, ponieważ w zakresie wskazywania prawa właściwego dla zobowiązań umownych nastąpiło w obrębie Unii Europejskiej ujednolicenie norm kolizyjnych. I zgodnie z tym rozporządzeniem, a konkretnie z jego artykułem 4, jako pierwsza jest obowiązująca zasada, że dokonujemy wyboru prawa właściwego dla takiego kontraktu. I najczęstsza będzie właśnie taka sytuacja, ponieważ takie kontrakty z reguły są już profesjonalnie przygotowane, że to prawo zostanie wybrane, będzie to odrębna klauzula wyboru prawa, będzie się ona znajdowała w końcowej części takiej umowy. Następnie, jeżeli z kolei takie prawo nie zostanie wybrane, jeżeli tak by się zdarzyło, to wówczas należy zwrócić się do artykułu 4 ustęp 1c, który stanowi, że w zakresie, w jakim nie dokonano wyboru prawa właściwego dla umowy, zgodnie z artykułem 3, prawo właściwe dla umowy ustala się następująco. Umowa, której przedmiotem jest prawo rzeczowe na nieruchomości lub prawo do korzystania z nieruchomości, podlega prawu państwa, w którym nieruchomość jest położona. Czyli właściwe w przypadku braku wyboru prawa będzie prawo państwa, w którym nieruchomość jest położona, czyli będzie to prawo hiszpańskie, co jest dość istotne akurat w sytuacji tego typu transakcji z punktu widzenia klienta polskiego.
No właśnie, dlaczego to będzie istotne? Co będzie określać prawo właściwe?
Prawo właściwe będzie określać albo klauzula wyboru prawa, która się znajduje w takim kontrakcie i tak będzie najczęściej, bo one są profesjonalnie przygotowane, albo będzie ono określane właśnie za pomocą tego artykułu 4 i jest to o tyle istotne, że jest to prawo, jeżeli ten wybór nie zostanie dokonany, to jest to prawo miejsca położenia nieruchomości, czyli prawo hiszpańskie, czyli tutaj już jak gdyby z góry jest to nieco utrudnione, ponieważ no, potencjalnie ten klient polski musi się liczyć z tym, że właściwe dla tej transakcji będzie prawo, którego on de facto nie zna. Czyli tutaj jak gdyby można zasugerować wspomożenie się poradą prawną profesjonalną albo prawnika polskiego, który specjalizuje się, radcy prawnego specjalizującego się w prawie hiszpańskim, albo prawnika hiszpańskiego.
No tak, na pewno pomoc profesjonalnego pełnomocnika jest w takich sprawach niezmiernie ważna, zwłaszcza z uwagi na to, iż regułą zapewne będzie tutaj stosowanie tego prawa hiszpańskiego, którego, jak słusznie pani mecenas zauważyła, klient polski znał nie będzie, a wybór tego prawa właściwego będzie miał z kolei konsekwencje zarówno dla wykładni, jak i wykonania wynikających z umowy zobowiązań, tak?
Tak, ponieważ tutaj, przepraszam, że przerwę, jeżeli chodzi właśnie o to prawo właściwe, to artykuł 12 ustęp 1 rozporządzenia Rzym 1 określa nam to, co to prawo właściwe będzie nam z kolei regulowało. I tutaj zgodnie z tym artykułem ma zastosowanie właśnie to prawo właściwe, w szczególności do, po pierwsze, wykładni umowy, co jest bardzo ważne, następnie wykonywania wynikających z niej zobowiązań, skutków całkowitego lub częściowego niewykonania zobowiązań, łącznie z określeniem wysokości szkody, jak również różnych sposobów wygaśnięcia zobowiązań, także przedawnienia, co jest bardzo istotne, jak również skutków nieważności umowy.
No tak, dlatego jest to kwestia zapewne bardzo, bardzo ważna. Dziękuję pani mecenas. Dziękuję pani.
Dziękuję również.
Dziękuję również pierwszemu z naszych gości, panu mecenasowi. Mam nadzieję, że udało nam się w naszym pierwszym podcaście pod tytułem Prawo bez granic przybliżyć Państwu podstawowe aspekty związane z zakupem nieruchomości w Hiszpanii. Zachęcamy do śledzenia naszego kanału. W niedalekiej przyszłości pojawią się kolejne filmy, kolejne, myślę, bardzo ciekawe tematy. Łapki w górę, zachęcamy do subskrypcji, algorytmy to lubią i do zobaczenia w przyszłości.
Dziękuję za zaproszenie i też przemiłą rozmowę.
Bardzo dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.